Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj troszkę będzie na słodko, ponieważ robiąc zakupy w sklepie <clears throat> pomyślałem, a czemu by nie, czemu by nie przetestować jakiejś właśnie szybkiej, szybkiej yy, babki lub ciasteczka lub babeczki lub babeczek, w, które po prostu są już przygotowane, tylko trzeba do, dodać pewne składniki i będzie ok. No co, co w tym pudełeczku mamy? I może pierwsze zacznijmy od tego, ile tu jest tej porcji, więc porcji jest około dwieście sześćdziesiąt pięć gram, przy czym trzeba dodać sto mililitrów mleka, sto mililitrów oleju i sto mililitrów i te rzeczy, które są w środku, czyli na pewno jakiś proszek będzie albo jakaś polewa. No zobaczymy, co tam jest zresztą. Słuchajcie, mamy tu niby dwanaście, niby, dlaczego mówię niby? No bo nie policzyłem jeszcze, dlatego mówię niby. No dwanaście pojemniczków takich wykonanych z papieru, bardzo fajnie, które będziemy później zalewać całym tym frykasem i później piec. No okej. Mamy dwanaście takich pojemniczków. Mamy też, oj, mamy też baking mission, czyli taki e, <clears throat> ciasto już wymieszane, przygotowane, do którego coś tam wlejemy, a przypuszczam, że to będzie olej, to co mówiłem, i sto mililitrów mleka. I mamy też ostatnią paczuszkę, tu już tutaj nic nie ma, widzicie? Czekolada, czekolada, no, czekolado po włosku, po tym, a dlaczego nie ma po polsku? Nie rozumiem. My Polacy tutaj, że tak powiem, w Niemczech, a dużo jest nas, około dwóch milionów, domagamy się, żeby to było po polsku też, a co? Żebyśmy wiedzieli, co czytamy, tak? No, jakby coś nie wyszło, to tutaj widzicie, jest telefon, proszę zadzwonić, złożyć skargę, powiedzieć. A powiem wam, że w Niemczech już kilka razy mi się udawało reklamować pewne produkty, może ja to odłożę. I, i naprawdę byłem w szoku. Eee, miałem pada do grania, kupiłem sobie takiego pada, no i raz mi się złamał, drugi raz mi się złamał, zareklamowałem, nawet po gwarancji już zareklamowałem i nie uwierzycie, ale wszystko zostało przyjęte i wypisali mi taki druczek, żebym sobie poszedł, wybrał coś nowego i do kasy oczywiście wpłacił, minus tą sumę i tak dalej, i tak dalej. No, zarypista sprawa, tutaj nie ma żadnych problemów z reklamacjami. Ale tak, tutaj się z tym śmiałem, żeby zadzwonił, jak coś nie wyjdzie. Dobra, więc tak, spotkamy się za chwilę, wezmę jakąś miseczkę, przygotuję to, co mam przygotować i widzimy się później.
Słuchajcie, plan jest taki, oby wyszło i to tyle, no. Ma wyjść i pokażemy tym wszystkim kobietom na świecie, że mężczyźni też potrafią piec coś tam, no. Dobra, wsypujemy do miseczki. Taką fajną miseczkę. Powiem wam, proszek na pewno z mąką zmieszane wszystko. Zapach fajny. Trochę się dymi. Kakałko jest też na pewno. Czyli okej. Mi się wydaje, że ocenimy to w skali jeden na dziesięć. Dopiero jak to zrobimy, no. Tak, tutaj też są... O, to takie jest... Dlaczego? Skosztuję. Zobaczcie, nasypię trochę na rękę. Takie czekoladowe, o. To ja mam to wszystko wsypać, widzicie? Hmm. Hmm. W smaku też dobre. Powiem, że okej. No dobra. Jajka ekologiczne. Proszę. Z datą wszystkim. Jak to się mówi? Niemiecki porządek, proszę Państwa. Niemiecki porządek. Tak, damy jajko, okej. Damy jajeczko. O, żółciutkie. Na pewno zaraz ktoś sobie pomyśli, ale tam jest chemii. A powiem wam, że nie. Dlatego, że, ale to wracając, mm, dlatego, że po prostu tutaj dużo jest gospodarstw, nawet się nie spodziewałem, które mają swoje kurki i dużo jest regionalnych takich sprzedawców, którzy po prostu sprzedają te jajka. Dlatego to nie są jajka z chemią. Gwarantuję wam to. Chyba że żarcie jest z chemią, no to wtedy już nie tak. sto mililitrów mleczka. Tak. I sto mililitrów oleju. Wiecie co? Tam pisze, żeby taką trzepaczką zamieszać. Ja mam tą trzepaczkę. Więc próbujemy, no. Gdzie? Wiem, chyba się podpaliło. O. Zamerdamy to wszystko. Tak. Przygotowałem w razie czego mikser, ale eh, mi się wydaje, że to trzeba gdzieś około dwóch minut mieszać, żeby to rozbełtać. Ale zobaczcie, to się strasznie gęste zrobiło.
Czemu to takie gęste? Może tu trzeba jeszcze wody dodać? Wiecie, ja sprawdzę jeszcze, czy tu trzeba wody dodać. Ale chyba nie. No dobra. Jak to się mówi, jak się człowiek nie nau-, błędów nie popełni, to się nie nauczy. Ale damy jeszcze trochę oleju. Wiecie, troszkę, niedużo. Po prostu może to jest... Ja dałem tam sto, a tam pisało sto dwadzieścia pięć, więc dodamy troszkę oleju. Jak miało być sto dwadzieścia pięć, to niech będzie sto dwadzieścia pięć, ludziska, nie? O, i rzeczywiście troszkę za mało tego oleju dałem. Hmm? I to ma się zmieścić do tych dwunastu. No tak, ale najważniejsze, że piekarnika nie włączyłem. Już go odpalam. O, widzicie, to sobie no, jeszcze tak wmieszamy tutaj z tej góry, to pościągamy, żeby wszystko nam... O, zobaczcie. Super. O. No. Dwie minuty niech to odczeka. Akurat to zleci. O. Ja zawsze lubiałem, jak babcia robiła, czy moja mama. Oblizywałem to. Mm. Powiem wam, w smaku super, ale czuć tą chemię, troszkę czuć.
I my sobie tu przygotowaliśmy już, o, proszę. Może weźmiemy tak. Odwrócimy, żeby to można było zapakować. Na razie niech to jeszcze troszkę nam poleży. Może już dwie minuty minęło, ale okej. Zaraz się tym zajmiemy. O. Zobaczcie, co tu się dzieje. Kurde, tyle roboty i tylko dwanaście. Może bym to po swojemu zrobił jakoś inaczej. O. Dobra. Tu jeszcze damy trochę. Gdzie? Już mi ślinka cieknie normalnie. Trochę mi się wydaje, że trochę jest to za gęste, bo się źle to daje do tych, tych. Ale może się wydawać. Wiecie, jajko, jajko i mleko robi swoje, to trochę skleiło, nie? O. Już dochodzę do wprawy. Zaczynam szybciej... O, uciekło mi. Zaczynam szybciej to robić, widzicie? Skrobiemy tutaj ten piękny nasz farsz. Hmm. Jeszcze troszkę. Ale wiecie, co sobie przypomniałem? Żona mi ostatnio coś kupiła i powiedziała: ty, mężuś, jak będziesz coś robił, a będziesz potrzebował coś wyskrobać, to sobie wyskrobisz tym, no. No i teraz zobaczcie, przyda się skrobaczka. Taki silikon, ale fajnie, rzeczywiście, popatrzcie. Hmm. Super. Naprawdę dobra rzecz. Dobrze, że sobie przypomniałem, bo tak to bym po prostu jeszcze zaraz wy... dodamy tam, gdzie jest mniej. O. Jeszcze tak.
Nie wiem, gdzie tą łyżkę mam położyć. Weźmiemy talerzyk mały. Ops. Znowu pewnie sobie położymy to na talerzyku małym. Ale widzicie, mało miejsca. Prawie w ogóle miejsca nie ma. Wiecie, ciężko się tak robi, nie? A co zrobić, jak człowiek jest na obczyźnie, nie będzie wykupywał mieszkania takiego, żeby, żeby się komuś pokazać. Przynajmniej ja tak myślę, nie wiem jak inni, wiecie. No. Tak, taka jest prawda, no bo piekarnik się nagrzewa, szczela, to znaczy chyba, że się nagrzewa, nie? Ja sprawdzę, ile jest stopni. Mamy chwilkę czasu. Jeszcze troszkę tu wyskrobiemy. I słuchajcie, zaraz dajemy do piekarnika, ale to musi się rozgrzać, a ja jeszcze trochę z tym powalczę. Słuchajcie, mamy tu już ciasteczka przygotowane. Znaczy ciasteczka, no jeszcze nie ciasteczka, tylko tą masę zrobioną. Poukładamy sobie je tu na blaszce i zaraz je włożymy do piekarnika. Musi być temperatura sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza. To wkładamy je do piekarnika i po trzydziestu minutach widzimy się ponownie. Włożone. Voila! Proszę sobie zobaczyć, jak się ładnie pieką nasze ciasteczka. Widzicie? Tak to fajnie wygląda. No i co wam powiem? No trzeba poczekać te dwadzieścia minut. One już trochę urosły. Nawet wychodzą. Zobaczymy, jak to będzie. Słuchajcie, no znaczy patrzcie, no. Zobaczcie, co tu wyszło. Jeszcze gorące, naprawdę gorące. Ale kurde, jakby jeszcze miękkie. Może miękkie, bo, bo muszą być miękkie, no nie wiem, nie znam się. Ale ładnie wyrosły. dwadzieścia minut potrzymałem w piekarniku. Ta jedna troszkę się tutaj Widzicie, roztegowała. A wiecie co? Damy jeszcze na jakieś pięć minut, w razie czego. No zobaczcie, no wyszło szydło z worka, nie obrażając nikogo. Tak się mówi, prawda? Takie jest powiedzenie. Chodzi o to po prostu, że babeczki nam już yy, doszły do siebie i, i teraz trzeba będzie poczekać. No dałem te pięć minut dłużej z tego względu, że po prostu niektóre mogły być jeszcze niedopieczone, a różne piekarniki, różnie się, to jest stary typ piekarnika bez wentylatora, także on się troszkę inaczej to wszystko funkcjonuje, no ale zobaczymy, jak to będzie. No i oczywiście na koniec chcę Wam pokazać, jak wygląda mój zlew. Tak jest, trzeba to wszystko pomyć. No ale co się nie robi dla kariery, nie? <laughs> Fajnie, dzięki, na razie, żegnam Was i do następnej próby, jaką zrobię. No, muszę się pochwalić, naprawdę wyszły dobre. Zobaczcie, wszystko się w środku piekło. Mm. W smaku też dobre, czekoladowe. Na wierzchu twarde, pod spodem miękkim. Mleczko do tego i jak znalazł. No to dzięki.